Widziałem ten post w mediach społecznościowych, gdzie doświadczony użytkownik używa łańcucha z twardymi metalowymi końcówkami do czyszczenia rur PVC. Podobno powiedział, że po prostu nie trzyma łańcucha w jednym miejscu zbyt długo, co nie powoduje uszkodzenia rury. I to sprawiło, że zacząłem się zastanawiać, jak długo trzeba trzymać łańcuch w rurze PVC, zanim spowoduje uszkodzenie. A w tym filmie dowiemy się.
Oto jesteśmy w typowy wietrzny dzień w Kapsztadzie. Mam wałek o średnicy 8 mm z łańcuchem o dużej wytrzymałości i zamierzam włożyć go do tego elementu, do ścieków tutaj. No to jedziemy. Bez zbędnych ceregieli. Spróbujmy to zrobić. Dobrze, pozwól, że wezmę tę kamerę.
Jak widać, wnętrze tej rury zostało uszkodzone. Pozwól, że zobaczę, czy mogę to ładnie pokazać. Wydaje się być spójne, ale widzę, że miałem tutaj brzeg w tej rurze. Poczekaj, pozwól, że to zdejmę. Widać, że miałem rant w tej rurze, który miał około 3 cm, przepraszam, 3 mm grubości i wydaje się, że pozostał tam. Oczywiście moja rura została uszkodzona. Ale podejrzewam, że byłaby naprawdę dobra do uczynienia rury ścierną, aby można ją było wyłożyć. Mam jeszcze jedną myśl. Zastanawiam się, czy byłaby różnica w prędkości, z jaką niszczy PVC, jeśli miałbym zmienić średnicę wałka, więc zamierzam to zrobić następnie. Więc znowu wracam i tym razem mam wałek 12 mm lub pół cala z łańcuchem X-Tip, zwykłym łańcuchem, przepraszam, łańcuchem X-Tip bez głowicy wiertarskiej. To jeden z najbardziej agresywnych łańcuchów, jakie mamy i oczywiście wałek z największym momentem obrotowym, więc spróbujmy to przetestować. I
Cóż, jest dla ciebie niespodzianka. Musisz to zobaczyć. Więc możesz to zobaczyć tutaj.
To dobrze. Tutaj możesz zobaczyć, że to był najbardziej agresywny łańcuch, jaki mamy, z ostrym uderzeniem, które ma największy moment obrotowy i możesz zobaczyć, że spowodował trochę uszkodzeń, ale tak naprawdę nie za dużo. Oczywiście to jest inne, to jest inny rodzaj PVC. Myślę, że jeśli się nie mylę, ten PVC jest przeznaczony do umieszczania pod ziemią, podczas gdy inny PVC był przeznaczony do normalnych instalacji. Widzę, że wyraźnie widać różnicę w uszkodzeniach rur. Mamy to, państwo, PVC przeznaczone do elementów do ścieków, podatne na działanie łańcucha z twardymi metalowymi elementami, podczas gdy rura PVC przeznaczona do użytku podziemnego nie jest podatna. Jeśli masz jakiekolwiek doświadczenia lub informacje, którymi chciałbyś się z nami podzielić, napisz w komentarzach poniżej. Trzymaj się, ciao!